Gdzie ty się śpieszysz, kurwa?
No bo kurwa śpieszę się do domu.
Ale to do domu się śpieszysz, kurwa.
No niby kurwa racja.
Boję się rano wstać. Boję się dnia. Codziennie. Rano boję się otworzyć oczy. O kurwa. Mam niby jakieś obowiązki, a przecież pustka. Jakby zupełnie nie miało znaczenia, czy wstanę, czy nie wstanę. Czy zrobię coś, czy nie zrobię. Ja pierdolę. No nie mogę. Higiena, jedzenie, praca, jedzenie, praca, palenie, proszki, sen. Czy na pewno? Dobra, zamknąłem.
Siema, Eniu.
Jeszcze jakaś głupia sraka za mną wykrzykuje mi przez ramię nad uchem.